Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest World of Warcraft i Mists of Pandaria. Mam za sobą trzy godziny snu, ponieważ siedziałem całą nockę i levelowałem tego szanownego Monka, który nazywa się Kamodos. Ja wybrałem sobie build do tankowania, Brewmaster. Mnóstwo rzeczy, o których można by dzisiaj pogadać, ale przez przypadek zupełny wypróbowałem umiejętność, która nazywa się Zen Pilgrimage. To przenosi nas do miejsca zwanego Peak of Serenity, czyli co? Spokoju? Wytchnienia? Szczyt tam, nieważne, góra. I tu dostaliśmy quest. Zupełnie, zupełnie się tego nie spodziewałem. Przyjrzymy się tutaj. To jest miejsce, w którym monkowie ćwiczą. Jest, jest, jak powiedziałem, jest mnóstwo rzeczy do, do pokazania i do powiedzenia. Mam nadzieję, że znajdę czas i miejsce, żeby pokazać wam bitwy petów, bo to jest coś, co wiele osób interesuje. Mimo takiego delika- delikatnej skłonności do narzekania na to, ale okej. Zobaczmy.
Greetings, one.
U.
May the mists protect.
I wish to challenge you, Master Cheng. Master Cheng to jest facet, który prowadził nas przez questy w lokacji startowej, a mój, mój pet lata przy mnie. Nie do końca przepadam za towarzystwem petów, ale tym razem wyjątkowo go sobie tutaj wyciągnę. O tych petach pogadam więcej, bo już mam... Oj, to info mi nie jest potrzebne. Już mam pety na innym poziomie, tylko jak tutaj schować tego dziada? Hmm, spróbujmy przywołać tego. I dismiss. Ok, to zadziałało. Dobra.
Tell me of your travels.
Ukłoń się przede mną i rozpoczniemy. Proszę uprzejmie. Mam build tanka tutaj. Chyba sobie dam radę. Umiem wziąć ogniem, tak. A. Zapomniałem, których zdolności należy używać. Próbowałem się odtoczyć, klikając dwa razy szybko klawiszem. Aha. Pokonałem Mastera Chinga. Chenga. Przepraszam. Well done, remember the swiftness i tak dalej. I tak dalej. W zasadzie pochwalił mnie za moje, za moje dokonania. Tak mnisi są bardzo mili i serdeczni.
I nie mają problemów, jeżeli ktoś im nakopie do tyłka, bo już taki ich jest narodowy sport, że sobie dają albo sobie dają nakopać, albo komuś nakopują. O, będzie okazja, żeby pokazać wam Pet Battle System. Z przyjemnością. Oczywiście jest Pet Battle P V P i Pet Battle P V E. Weźmy sobie stawik. Ja oczywiście mam, mam tutaj mnóstwo e, trinketów, znaczy heirloomów, przepraszam.
Jade Serpent.
Więc tu można powtórzyć, to jest jakiś daily czy coś.
Next one is en route.
Mniejsza z tym, zobaczmy. Coś tu jeszcze dostałem. Tak, reputacja. A nie, to reputacja do gildii. Swoją drogą. Chodząc poza instancjami będę używał tego e, tabarda, który zwiększa o sto procent ilość reputacji otrzymywaną w gildii. Okej. Sprawdźmy sobie, czy tutaj da się, da radę zaczepić te... Tak jest, da radę. Czy uda nam się Pet Battle System uruchomić? O, o. No, śmiało. Tak, tylko ta górka byłaby, nie? Nie da rady? Może tędy. O! Zmierzmy się z królikiem. What? Och. Pan, pan tutaj mi N P C powiedział, że te tereny są co prawda bezpieczne na górze, ale już okolice dookoła, no niespecjalnie. W związku z tym królik mi nawiał. Niestety. A przejdźmy się, pozwiedzajmy. Może gdzieś tutaj przytrafi nam się jeszcze jakiś quest? Może tak, może nie. Zobaczymy. A może znajdziemy mm, jakiegoś, jakiegoś robaka, w którym, dzięki któremu będziemy mogli uruchomić Battle System. Nie do końca. Kurczę, dostałem jeszcze buffa. Myślałem, że to jest item, którego można użyć w dowolnym momencie. Nie marnujmy zatem czasu. E, użyjmy Zen Pilgrimage i się wybierzemy z powrotem do Orgrimmaru, bo tam właśnie e, tam właśnie moja postać stamtąd wyruszyła. O proszę. Przy okazji sprawdzę sobie, gdzie ja mam... O tak. Na pierwszy etap zdobywania poziomów wybraliśmy się z Dexosem i z Flamim oraz z Nathanem do... O, tu będzie zaraz coś do wzięcia. Do Silvermoon. Uznaliśmy, że tam te, te, te tereny będą ciekawe i przede wszystkim będą puste. I one faktycznie były puste, ale nie były ciekawe.
Winds be at.
A to dlatego, że te questy, które tam się pojawiły, były robione w, w, w trakcie, kiedy weszło The Burning Crusade. A to oznacza także, że... O, Lender gdzieś tam na szczytach są te pety. No spróbujemy jakoś tędy się przy... A to oznacza, że te questy nie zostały zupdate'owane w Kataklizmie, bo były uznane za dosyć świeże i nikomu się najwyraźniej nie chciało w to bawić. Yy, więc nie było aż tak ciekawie. Myślę, że te tereny będą ciekawsze tutaj. Ale najpierw podjedziemy sobie windą do góry. Jedna, jedna z największych bolączek współczesnego Orgrimmaru, nie bez powodu mówię współczesnego, bo on się zmienił za kataklizmu, polega na tym, że tutaj yy, trasy lotnicze są, kurczę, na samej górze. I ta początkująca postać musi nieźle się nabiegać, żeby, żeby wlecieć, yy, żeby wylecieć gdzieś tam.
Swoją drogą, ja dopiero zaczynam swoją karierę na terenach e, Orgrimmaru, e, więc czeka mnie dużo biegania, bo nie mam pozaznaczonych tras lotniczych, chociaż jeszcze sprawdzę, bo zdaje się, że te trasy lotnicze są gdzieś zaznaczone już na samym początku. Zobaczymy, czy uda mi się odnaleźć te. Tam jeszcze jest jakaś paskuda z tamtej strony. Aha, aha, jest, jest taki robal. Dung Beetle. Chyba mam takiego. Y, oczywiście na tym etapie gry. Where is it? O nie. Albo robal mi uciekł, albo się system zepsuł. Sprawdźmy sobie dalej. Czy to tu będzie miało sens jakiś? No nie. A chciałem wam pokazać. Kurczę pieczone, dobra. Mniejsza z tym. Spróbujemy znaleźć jakiegoś potworka poza Orgrimmarem. Może to zadziała. Wczoraj bardzo ładnie ten system działał. Wybierzmy się Azshara. He. To jest teren goblinów. Ja tu zdaje się mam jakiegoś questa, który mi gdzieś tam próbuje odesłać. Upewnię się jeszcze. Jak Ashen Vale, tak jest. Nie, bo to jest, ach, to jest Azshara. Splinter Tree, Ashen Vale. No dobra, wybierzmy się. Ramparts. Between Northern Barrens, czyli musimy gdzieś dotrzeć tutaj. O proszę, Morshan Ramparts. Jak ładnie wycelowałem. Ciekawe, że ten system, system petów nie działa, to bym bardzo był rozczarowany tym faktem. Ale opowiem wam trochę o Monku, jako że sobie tutaj polatamy troszkę. Nie, ale nie, potrzebuję paska, żeby wam popowiadać. Wybierając sobie jakby ten spec, spec popularnie tak się mówi, decydujemy się na właściwie dwa rodzaje walki. Jeżeli wybierzemy Brewmaster albo Mistweaver, Brewmaster albo Windwalker, Walker, to możemy walczyć wręcz. Jeżeli wybierzemy Mistweaver, to nasz pasek energii, który mamy tutaj, zamienia się na pasek many i posługujemy się czarami przede wszystkim do leczenia. Ja zdecydowałem się na Brewmastera, mam w tej chwili dostęp do dwóch e, stancji. To jest właśnie stancja, to jest źle. Do dwóch, ja wiem, pozycji, czy tam, nie wiem, stylu walki. O, to świetnie będzie w przypadku Monka. Stance of the Fierce Tiger, czyli przerażającego, wrednego mm, tygrysa. Znaczy wredny to przesada. To jest, to jest tryb, który pozwala zadawać obrażenia i on zwiększa o dwadzieścia procent ilość obrażeń, jakie zadajemy. To dużo. Na przykład ta tank ma no, dwadzieścia procent mniej. To jest dosyć duży skok w przypadku Warriora, który jest w trybie Protection. Ten, ten skok, zmniejszenie obrażeń zadawanych nie jest aż tak duży z samej stancji. On wynika tam oczywiście ze skilli i z broni, jakich używamy, no bo w tanku używamy jedno, jednoręcznej broni i tarczy, więc siłą rzeczy zadajemy mniej obrażeń, ale nie jest to tak wizualnie bolesne. Ale da się z tym żyć oczywiście. Ja wam spróbuję pokazać... Dobrze, przełączmy się może na ten tryb Wściekłego tygryska. No proszę. Tu mogę ożywiać. Tego nawet nie wiedziałem, że będę mógł to robić. Ale mogę, okej. Przejmijmy trochę questów. Czy przyjmijmy.
How may I ancestors watch?
I zobaczymy. Trzeba tutaj się policzyć z...
Come again.
O, elfy do zabijania. Fantastycznie. Nie, już lepiej być nie może. Czyli teraz biedzie, bierze, bierzemy w trybie, w trybie D P S-u. Ja nie mam dużo umiejętności D P S-owych, właśnie w związku z tym, że wybrałem Brewmastera. Ach, proszę. Ale ta moja umiejętność Jab, to jest podstawowy atak, który kosztuje czterdzieści energii, generuje dwa punkty chi. Dwa punkty chi już pozwalają na wykonanie kilku interesujących ataków. Przede wszystkim Blackout Kick, czyli kopnięcia z półobrotu. Chuck Norris byłby dumny z naszych dokonań tutaj. O, a tu widzę pety w tamtą stronę są. No. Co jest? Nie namierzyłem. I z buta. Bardzo przyjemny ma... Tutaj ma taki buff Monk, który zwiększa, który ilość ignoruje po prostu pancerz przeciwnika do trzydziestu procent. To myślę, że to jest nie, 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 niezły skill. Tym, tym bardziej, że on jest, narzucamy go na siebie. Nie powoduje agro, nie powoduje treta. Okej, widzę, że tutaj ktoś, też ktoś się wybrał w, spi-, w spirytualną wędrówkę. Widziałem przez chwilę Monka, ale zniknął. Tak, przeniósł się na ten teren. Ach, już widzę. Mam makro, które troszkę źle działa i odznacza mi cel. Ale to nie szkodzi. Poprawimy sobie makra. Troszkę się pozmieniało w kwestii makr. Nie za wszystkim nadążam. Będę musiał się przyjrzeć temu. Ja kiedyś bardzo, bardzo lubiłem makra robić. Zaraz gdzieś tutaj jest pet. Zobaczymy, czy ten system działa dzisiaj, czy po prostu troszkę jest zepsuty. W takiej sytuacji pokażę wam go kiedy indziej. Z wiewiórką jeszcze nie walczyłem. Dobrze, tak nie działa. Spróbujmy jeszcze jedną opcję. Może być to to, może trzeba wyciągnąć swojego peta. Wątpię, szczerze mówiąc, bo to naprawdę nie jest konieczne, ale przywołajmy. Ten akurat nie jest bitewny, to może zły wybór, no ale zaraz sobie zobaczymy. Bitewny pet to taki, który może oczywiście brać udział w bitwach. Ten tutaj mały orkowy chłopczyk nie może. No niestety, coś dzisiaj nie działa ten battle system. Trudno, skupimy się zatem na questowaniu, a następnym razem wam pokażę ten, ten system. Yy, pewnie będziecie ciekawi. Ja też zresztą z przyjemnością bym go pokazał.
Okej. Powiedziałem wam troszkę o D P S-ie, to jest oczywiście poziom wczesny, bo mój Boże, dwudziesty pierwszy? dwudziesty pierwszy, więc niespecjalnie można się pochwalić, jeżeli chodzi o D P S, no zwłaszcza jeżeli weźmie się pod uwagę to, że ja mam build pod tanka i to inaczej jakby inne umiejętności mam. Proszę bardzo, co my tu mamy? A to można uleczyć pety swoje i tak dalej, i tak dalej. Dobra, pierwszy atak, który służy do pulowania chyba przede wszystkim, to jest rzut taką beczułką. Jest cholernie niewygodny w użyciu, powiem wam szczerze. Ale zaraz będę tłumaczył dlaczego. Otóż on, jeżeli jego użyjemy, jego można używać kilkukrotnie. Rzućcie okiem. Można robić tak, rzucać tymi beczkami wszystkich tak długo jak energię mamy. Każdy jeden rzut kosztuje dwadzieścia energii. Jednak problem polega na tym, że jeżeli chcemy rzucić raz i pobiec do przeciwników, to to kółko cały czas zostaje. Trzeba to odznaczyć prawym i potem, i potem znowu wybrać następny skill. To jest uciążliwe. Z reguły ta mecha-, taka mechanika w World of Warcraft nie była stosowana. Ja mam delikatny problem, żeby się z tym do tego przyzwyczaić. W rezultacie rzadko tego używam podczas tankowania, bo mnie troszkę irytuje to, że mi się nie odznacza to. Wolałbym jeszcze raz kliknąć, żeby wywołać jakby konieczność rzucenia tą, to, tym, tym, tym piwem, niż, niż po prostu klikać w nieskończoność i, i, i odklikiwać to, żeby się wyłączyło. No ale nic. Podstawowy atak jab w, przy, w tej instancji generuje tylko jedną, jeden punkt chi. To jest niewiele. To jest bardzo mało, bo jakiś taki mocniejszy kopniak wymaga dwóch. Yy, jakby, czyli tutaj zmieniając stancję, rezygnujemy z generowania chi i zużywamy dwa razy więcej energii w podstawowym ataku, bo żeby wygenerować dwa punkty chi potrzeba osiemdziesiąt energii, a nie czterdzieści, jak w przypadku D P S-u. Ale mamy też inne możliwości, żeby to robić. Na tym wczesnym etapie jeszcze tego dużo nie ma, ale potem z czasem przybędzie. Ale jednym z podstawowych ataków jest Keg Smash. To jest atak obszarowy, który, który spowalnia, kilka takich debuffów narzuca na przeciwników. O tym nie będę opowiadał, bo to może nie jest aż tak bardzo istotne. Ale przede wszystkim generuje, generuje dodatkową energię. Aż dwa punkty i wtedy można sobie na przykład zionąć ogniem, co też jest obszarowe, i jeszcze przykopać. Bardzo ładnie threat trzyma. Spróbujmy jeszcze raz tą... Może tu się coś uda? O, o! Proszę bardzo, a to ci niespodzianka. Dobra, rzućmy ogień. Nasze ataki podstawowe świetnie się sprawdzają przeciwko potworkom, petom typu Aquatic, natomiast słabo sobie radzą z Dragonkinami. Dragonkin to jest typ peta takie smokowate i podobne. Bardzo wiele, bardzo wiele petów ma problemy z Dragonkinami, zatem na wczesne walki polecam właśnie Dragonkina. Mój pet ma możliwość zwiększenia szansy na trafienie krytyczne, co też zrobiłem. O, zostałem... Rany boskie, ależ to jest przerażający pet ten przeciwnik.
O, Holender, dwa razy użyłem tej samej umiejętności. Oj, polegniemy strasznie, ale dobra. Spokojnie, nie denerwujmy się. Jest szansa, żeby to przetrwać. Im wyższy teren, tym trudniejszy jest przeciwnik. O rany boskie. Musimy zmienić to na pieska. Piesek jest słabszy niestety, ale ma więcej życia. Ale nasz ten ptak. Co on tutaj zrobił? Jakoś się... Okej. Holender. I zablokował. O rany, Jolek. Niestety, pokona nas... O! A jeszcze dodatkowo nasze ataki są słabe. No tak, bo słabo sobie radzi z latającymi ten mój pet. No niestety. A powinienem był się poddać! O! Nie, zostaliśmy pokonani, nasz pet. O nie, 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 poddajemy się, poddajemy się. Tak. Tak przestraszyłem się tej ważki. No niestety, niestety. Już no, odszedł sobie, nie mamy szansy zrobić tego jeszcze raz. Ach, przegrałem. Ale to jest też interesująca rzecz. Na każdym terenie znajdziecie lepszych przeciwników, trudniejszych do pokonania. Często trzeba będzie sięgać po dwa pety, żeby pokonać jednego pojedynczego przeciwnika. Dobrze to wiedzieć. To, ten system jest oczywiście do przebadania. Ja przypuszczam, że od czasu do czasu będę go jeszcze pokazywał. Aha, jeszcze jedna fantastyczna mechanika, jeżeli chodzi o, o Monka i zaraz wam ją pokażę. Co prawda mam już tu questy do oddania. Ale dobrze. Wybierzmy się tak. Jedno, jednym, jednym z mechanizmów tankowania u mnicha jest tak zwany stagger damage. To jest mechanika, która pozwala część otrzymanych obrażeń rozciągnąć w czasie. Krótko mówiąc, otrzymujemy, jesteśmy trafieni przez przeciwnika, a potem yy, przez jakiś czas yy, ta, te, te obrażenia otrzymujemy w postaci yy, dotów. Czyli przez jakiś czas, krótko mówiąc, otrzymujemy te obrażenia. Nie są one, nie, tak zwany spike damage jest niski dzięki temu. I healerowi, i lekarzowi jest łatwiej nas leczyć. W ten sposób sobie radzi właśnie z obrażeniami, no bo wiecie, Monk to jest jednak pancerz, pancerz skórzany i nawet mimo, mimo tego, że tutaj ta stancja, właściwie stancja, ten, ten styl walki zmniejsza ilość otrzymywanych obrażeń, no to oczywiście warto jeszcze, dobrze, że można jeszcze w ten sposób ułatwić healerowi życie, redukując ilość obrażeń, jakie otrzymujemy. Proszę, dwudziesty drugi poziom i mam dwie kolejne umiejętności. Razem z wami je poznam. A my zatem Touch of Death. O, ja cię kręcę. I natychmiast zabijamy przeciwnika. Strasznie zabójcza to zdolność. Jest detox. To jest coś, co muszę... Legacy of Emperor. A, a to jest proszę. To jest buff. Świetna sprawa. pięć procent to jest, czyli tak Blessing of, uh, Blessing of Kings. Chociaż nie, Strength, Agility, Intellect. Nie podnosi staminy. Hmm. Zdaje się, że Blessing of Kings i Mark of the Wild podnosi także staminę, no ale być może jestem w błędzie.
Czy ja to mam? Czemu? Aha, bo potrzeba mi trzy chi, żeby wykorzystać tej zdol-, tą zdolność. Próbujemy ją zaraz użyć, to sobie zobaczymy, jak to zadziała. Haja! What the hell? tysiąc sześćset, no to mi się podoba. Tyle tylko, że to yy, będzie rzadko używane raz na półtorej minuty yy, i używane tylko przeciwko postaciom, które nie są yy, graczami. Dobra, spróbujmy jeszcze jedną bitwę stoczyć. Może się uda tym razem. Yy, ale żeby to zrobić, musiałbym troszkę podleczyć moje pety. Mogę to robić na raz na yy, osiem minut. To jest latająca szkarada. Spróbujmy tego, on tu śliczny jest ten Lucky Quillen Cap, yy, ale zmieńmy go na jakiegoś Dragonkina. A już, idź sobie. Czy mamy tu jakiegoś Dragonkina? Dragonkiny bardzo są zabójcze przeciwko większości petów. Przy okazji można w czasie bitwy znaleźć, złapać peta. Ja już schwytałem tutaj takiego jednego. Ale może wam będę miał okazję pokazać, jeżeli nie zostanę tutaj rozbity w diabłu. O proszę, Onyxia. Ma zero, zero poziomu, mało życia, ale może sobie poradzić. Oczywiście te tutaj szkarady są bardzo mocne <laughs> na tym. One mają piąty poziom, moje pety mają trzeci. Przyjrzyjmy się dokładnie, jak wygląda sytuacja. Dajemy dodatkowe obrażenia potworkom, które są wodne. No to nie jest wodny, to jest raczej latający. Spróbujmy zrobić... Ciężko będzie to wygrać. Okej. Okay. O rany boskie. A, okej. Ten się tutaj zablokował. Ja spróbuję zmienić sobie peta na Onyxię. No i będzie trudno pokonać. Trzeba będzie poszukać, wrócić do początkowych lok... O, jestem osłabiony! Czemu? To zadaje chyba przeciwko latającym. I to jest też dragon... Nie, to jestem Dragonkin, a to jest latający. Flying. Hmm. Jest uznawany jako rat. To jest ważka. No cóż, zobaczymy. O, rany boskie! Niestety, nie zadawałem latającym dodatkowych obrażeń. Ach, to do, do, dodatkowe obrażenia zadaje... Ale trzeba uciekać. Nie no dobra, dotrwajmy do końca. Przegramy sromotnie, ale... Rany boskie. No cóż. Muszę wrócić na te tereny mniejsze i potrenować moje pety, bo tutaj już są na piątym poziomie. Ale mam jeszcze jednego ptaszyska. Więc w normalnych warunkach byłaby szansa, tylko jestem totalnie, totalnie gorszy. Trzeba szukać takich, to jest... Co to jest? A, damage taken. Musimy sobie poszukać peta, który zadaje obrażenia magiczne. Ten się tutaj zawinął, zablokuje atak mój. O, do licha.
Trzeba pamiętać, że przeciwko, przeciwko tej właśnie, Boże, ćmie, ćma, moc to jest ćma. Przyda się, Jezusie drogi, ile jeszcze jej życia zostało. Och, zostałem rozbębniony. Warto używać yy, zdolności, które zadają obrażenia magiczne. Poszukamy sobie takiego peta. Oczywiście tu lista jest bardzo, bardzo długa tych petów. No, niestety są, są, są pokonane. Zobaczmy, mam tutaj jednego takiego peta, który wygląda obiecująco. Elementium Geode. On zadaje, proszę, większe obrażenia przeciwko latającym. I da, powinien sobie poradzić. Znaczy, mógłby sobie w teorii, w teorii poradzić, gdyby nie fakt, że tutaj pety mają naprawdę wysoki poziom w tych terenach. I to jest też wskazówka, że warto nie zapominać o tym, o tym levelowaniu petów. Jeżeli chcecie się z tym bawić od czasu do czasu, no to warto. A pamiętajcie, że te pety zdobyte można potem sprzedać w domu aukcyjnym. O, teraz nie mogę powalczyć akurat. Dobra, ale oddajmy questa. Przy okazji widzę, że tutaj znaleziska archeologiczne możemy, możemy dokonać, bo już od dwudziestego poziomu jest archeologia. Ach, piękne dwa krytyki. I powiem też jedną rzecz, że jakby mordowanie przeciwników nie jest tak szybkie, jak bywało w przeszłości. To nie ma tak, że one shot, one kill, co się zdarzało poprzednio. Coś tutaj, te heirloomy być może nie są aż tak dobre, jak były. Albo coś w tym stylu. Zobaczmy. Oddajmy te questy. I wiecie co? Ja już będę się powoli z wami żegnał. Jeżeli chodzi o Mists of Pandaria i tego mojego szanownego Kamodosa, to jeszcze nie raz będziecie mieli okazję obserwować go w akcji, bo to zdecydowanie... Ja nie mogłem się zdecydować, czy chcę grać Monkiem, czy Warriorem. Nie chciałem tak Monkiem, nie chciałem tak jak wszyscy. Ale potem właściwie to wy żeście mnie przekonali widzowie na, na live'ie. No jednak jakby Monk jest z waszego punktu widzenia dużo bardziej atrakcyjny do oglądania, no bo to jest nowy content jakby, a Warriora już wszyscy znają, więc pomyślałem, okej, skoro i tak mam robić i to, i to, to zrobię w pierwszej kolejności Monka, wychodząc trochę naprzeciw waszym propozycjom i tam być może takim delikatnym prośbom, tudzież naciskom, o których oczywiście nie mam pretensji czy coś w żadnym wypadku. No dobrze. O, ja cię kręcę, coś nas tutaj zaatakowało? Nie, to jakiś samotny elf się pogubił. Niestety zostanie zaszlachtowany. Jakby ktoś się nie zorientował, to gramy w hordzie.
Winds be at your back.
Okej. Kolejny quest do zrobienia, ale to już przy innej okazji. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, papa. Zapraszam na live'y. Dużo jest na live'ach Mists of Pandaria. I, i, i oglądajcie, oglądajcie te odcinki World of Warcraft. Oczywiście, o ile was to wszystko interesuje. Jeszcze raz, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. Mój Boże, jaki dzisiaj uprzejmy jestem. Papa, uprzejmy i miły. Cześć.